Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj tablica właśnie z wynikami z Endless Mode'a została zresetowana i słuchajcie, w tym momencie 71 wave jest największy, mamy 3 dni 18 godzin, no 19 godzin do końca i 52 wave wystarczy wbić, żeby się dostać na tablicę, ale uwaga, teraz widzowie ten Toilet Fortress jest o wiele, o wiele trudniejszy, czyli Endlessik został tutaj bardziej trudny zrobiony, ale coś pewnie widzicie w moim ekwipunku widzowie, no właśnie, wytradowałem się, słuchajcie, za Corrupted kamerkę, nie mam go. Jedyna jakby postać, która mi znikła i jej aktualnie nie mam. Tak to mam wszystkie postacie, jakie tylko istnieją, prócz Corrupted Cameramana. Dlaczego to wymieniłem, widzowie? No Corrupted Kamerka cały czas rośnie, ale mamy DJ TV Mana, którego jest tylko 264. Dla porównania tego jest 47 tysięcy już, a tego 98, co oznacza, że to najszybciej się, chyba takie najszybciej sprzedające, że tak powiem, postacie, najszybciej sprzedający się crate, jaki istniał, bo jak popatrzymy sobie na kamera Spiderka albo Speakera, no dobra, w milionach, okej, no to w sumie to może się jeszcze tam wyrobić bardziej, no ale mamy 100 tysięcy, tu 47, 264, jak trafię drugiego, to sprzedam też, bo naprawdę mega potężnie. I widzowie, duża zmiana w boosterach. Było fajnie, było pięknie, było zbugowane to. Teraz boostery, widzowie, nie nakładają się, czyli nie stakują. Więc jak macie jednego DJ Speakermana i jednego tego Announcer Cameramana, no to oni wystarczą, nie? Po jednym i po prostu w obrębie łapie te postacie. Postać, która stoi, jakby jakaś tam atakująca, jakakolwiek, czy to na przykład postawię Sinisterka Titana, to wtedy tylko on wystarczy, że jeden go buffuje i tyle. Jeżeli dacie więcej, to tak naprawdę te buffy nie zadziałają. I zobaczcie, tutaj mamy 15% damage'a więcej od DJ Speakermana, tutaj mamy 25 dodatkowo. Zobaczcie, że Announcer Cameraman ma 20%, a ten mój DJ TV ma 25%. Także ja, widzowie, śpieszę z wbiciem top 1 na highest wave'ach, bo coś mi się wydaje, że to się może udać. Chociaż zobaczymy, no bo może zbyt trudny ten wave, ten endless jest teraz i te wave'y po prostu będą mnie masakrowały. Zobaczymy. Na rzecz tutaj, co poświęciłem, uwaga, już mówię. No poświęciłem oczywiście Scientist Cameramenów, którzy daliby mi więcej pieniędzy, no ale poświęciłem ich właśnie na DJ TV Mana. Mamy to, widzowie, mamy to, wytradowałem, wiem, że mi się nie opłacało. Też otwierałem Spider Crate'y, troszkę ich też oddałem właśnie w trade'zie z Corrupted Cameramanem. Znaczy nie opłacało, na razie to mi się opłaca, bo ten DJ TV Man to ma wartość dwóch Corrupted Cameramenów, ale wiadomo, że za jakiś tydzień, czy tam, no nie wiem, 2 tygodnie będzie miał mniejszą wartość, ale wiecie co, tak sobie myślę, że tak czy tak jestem na plus, bo uwaga, Spider Crate zostały usunięte, co nie? I Spider TV był ostatnio wart 18 tysięcy gemów, a teraz po usunięciu tych crate'ów już jest wart 35k, także wiecie, to po prostu wzrośnie. Tak samo Tak samo booster crate'y skończą się, kiedy się usuną. No wiadomo, jak będzie około 20 tysięcy DJ TV Manów, to to usuną. Pojawi się nowy crate i znowu, widzowie, to samo, co nie? Także wiecie, ja po prostu tak działam, że jest to samo, ja sobie tutaj, wiecie, usunę, znaczy usunę, no oddam Corrupted Cameramana na rzecz takiego właśnie DJ TV Mana. No i ten DJ TV Man nadal jest droższy od Corrupted Cameramana, ale ja go będę trzymał oczywiście, bo chciałem nim grać, także no będę nim grał i sprawa jest taka, że on mi w tej cenie spadnie, ale to wiecie, nie ma co się martwić, bo później i tak wzrośnie, jeżeli jego crate'y znikną, więc tak czy tak jestem na plus tak naprawdę, czy tam no po prostu fair trade, nie? Totalnie. Tam jeszcze dałem takie, wiecie, no to tak mówię, no małe to jakieś crate'y, kilkadziesiąt crate'ów, widzowie, no to dla mnie to niedużo, nie? Bo tak naprawdę no to te crate'y ciągle mi tutaj wpadają, czy po prostu je kupuję tam w ilościach dużych, no bez różnicy mi to. Bardziej Corrupted Cameraman mnie tutaj zabolał, co nie? Także zostawcie łapkę w górę, widzowie, zostawcie suba z dzwonem, ponieważ dzisiaj być może wbijemy się w top 1 na Endless Wave'ie i wydaje mi się, że to by było duże tutaj, wiecie, osiągnięcie, być Polakiem, Jupiterem, który się wbije na topkę Endlessa. Może nam się uda, zobaczymy. Zobaczymy, jak dużo potrafi DJ TV Man zboostować. Ja muszę też dobrze go ustawić, bo on, wiecie, musi złapać tych Sinisterków. Gramy oczywiście pod Sinister Titanów i nie wiem, czy po prostu złapię wszystkich, nie? Także tutaj naprawdę muszę to dobrze wyliczyć i sobie sprawdzić, bo jak nie złapię każdego, no to lipa, nie? On ma taką dużą, ma, wiecie, on dużo terenu zajmuje, bo wiecie, ma tu taką z drewna, nie wiem, tutaj taki podeścik, no i to naprawdę jest takie, no, średnie. Nie wiem, jaki on ma zasięg, nie sprawdzałem w końcu. Więc tutaj musimy go może dać tutaj, coś takiego, wiecie co? Tak sobie myślę, dać go tu. I patrzcie, już teraz mamy minus 5% cooldownu i plus 5% więcej obrażeń na Green Laser Camera. I zobaczcie, on tutaj range'a troszkę będzie miał więcej. No nie wiem, troszkę go poulepszam, zobaczę, jak daleko to zajdzie. Mamy, widzowie, Green Laserka, który totalnie tutaj dostaje speeda. No aktualnie, wiecie, boostuję go tutaj tą postacią, także wygląda to dobrze. Możemy mieć maksymalnie 3 farmy, no niestety, bo tutaj więcej nie pomieszcza, a potrzebuję Speaker Reaper Drona, bo uwaga, przypominam, boostery, jeżeli mają stuna, nie dają boosta. Także chyba, że to zmienili, ale było tak, że nie dają boosta, kiedy mają stuna. Także tutaj, widzowie, kolejny taki minusik. No i wiecie, no jeszcze minusem jest to, że się nie stakują. Już nie można, widzowie, stakować. Nie postawicie, nie wiem, 20, no dobra, nawet tylu nie możecie, ale nie postawicie 10 announcer właśnie kameramenów, czy tam, nie wiem, tych DJ Speakermanów? Tak, DJ Speakermana chyba, który daje damage i nie zrobicie tam miliona obrażeń więcej, tylko po prostu możecie mieć jeden booster na postać, która się znajduje w obrębie tego właśnie boostera. Także mega nerf, no prosta sprawa i widzowie, no tak to wygląda, ale my mamy DJ TV Mana, który daje 25% więcej obrażeń i 15, sorki, 25% cooldownów mniejszych, co nie? Także naprawdę myślę, że to może grubo zadziałać na naszego Green Laserka. On już daje radę.
A zobaczcie, że jak damy za 600 ulepszonko, to on będzie miał 0,21. On bije naprawdę szybko, nie? Tutaj ten DJ TV totalnie go boostuje i to potężnie. I powiem wam, że na razie wygląda to całkiem okej, bo patrzcie, już mamy taki zasięg. Nie wiem, ile DJ TV Man, chyba wiem ile, dobra, jednak chyba wiem. 5 poziomów ma. Także jak jeszcze dostanę range'a na kolejnym poziomie, to będzie to wyglądało naprawdę spoko. Będzie to spoko taka, wiecie, tutaj ilość, znaczy tego range'a, że idealnie nam się to tutaj złoży. 0,17, co 0,17 atakuje Green Laser. Także jak widzicie, naprawdę przepotężnie to działa. Na razie zrobimy Santę, widzowie, na maksa. Także ten odcinek ma, widzowie, na celu wbicie top 1 po prostu w Endless Mode. Przynajmniej na trochę, tak? Ja mogę z tego spaść, ale przynajmniej na trochę. Jakbym był chociaż przez chwilę, to już byłbym zadowolony i to tak mega zadowolony. Bo jeszcze na Endlessie nie byłem w top 1, nie? Jako pierwszy gracz. Także zobaczymy. Nie mówię, że się uda. Być może ten DJ TV Man wcale nie da mi tak dużo, ale 25% na to i minus 25% do speeda, czyli wiecie, szybciej atakują, no to doda te cooldowny, co nie? No to wydaje mi się, że to całkiem sporo. Dajmy jeszcze kolejny poziom. Okej, i teraz Green Laser co 0,16 bije, także on sam teraz gra, zobaczcie. Totalnie sam ugrywa gierkę, no gdzie ta gra nie jest prosta, bo to jest endless mode, a on aktualnie sam sobie radzi, także naprawdę, naprawdę przepotężnie. Czy damy radę, widzowie, w ogóle ulepszyć tego DJ TV Mana? No na pewno damy radę. 4,5 tysiąca za maksymalny poziom. Dużo, naprawdę dużo, ale widzicie, potrzebujemy, widzowie, tutaj tego i potrzebujemy Sinisterka za chwilę. Czy ja go tutaj... No sięgnę go, no chyba go sięgnę, czekajcie, plus 5 range'a, no bez kitu, ja mogę spokojnie postawić Sinisterka pierwszego tutaj. I już tutaj będzie łapany przez DJ TV Mana. Naprawdę spoko to wygląda, obiecująco, widzowie, obiecująco się to zapowiada. Zobaczymy, jak tam pójdzie dalej. Oczywiście Reaper Drona damy gdzieś tutaj, myślę. Tak wokół każdego, żeby latał i leczył, no bo jednak tego potrzebujemy, widzowie. Nie może tak być, że nie mamy, no że mamy stuna cały czas, no bez sensu. 2,5 tysiąca, widzowie, już mamy cooldowny 0,4. Nie wiem, jakie są podstawowe, chyba, nie wiem, czy nie jeden? No chyba tak, także naprawdę przepotężnie, patrzcie, tutaj obrażenia też duże, od razu duże, wiadomo dlaczego, no DJ tutaj TV Man ogarnia, także no wygląda to dobrze, widzowie, minus 20, plus 20, no fajnie, fajne, fajne boosty mamy, niestety już się nie stakują, jeszcze wam pokażę, żebyście wiedzieli tak na 100%, troszkę kasy stracę na tym, ale patrzcie, jak postawię tego ziomka, no to się nie stakuje. Dalej i tak mamy te 20, czyli największy booster, daje te boosty tutaj w obrębie, w tym obrębie swoim, czyli no ten musiałby być na piątym poziomie, żeby przebić tego z czwartym DJ-a TV Mana, ale to bez sensu, także totalnie po prostu usuwamy, no nic z tym nie zrobimy. Jeden, widzowie, booster na postacie dookoła tego boostera. O, tak bym to nazwał, to w sumie fajnie teraz wytłumaczyłem, tak nie mogłem słów znaleźć, ale tak, wokół jeden booster i wszędzie wokół boostuje każdego i nie da się drugiego boosterka tutaj postawić, chyba że wyższy poziom mu damy, no to wiadomo, ale to bez sensu, nie? Wiecie, o co chodzi, to po prostu nie ma sensu, to jest głupie, więc to nie ma po co takich rzeczy tutaj robić. No i zobaczymy, jak ten Sinister będzie później wyglądał. Mamy Santę, widzowie, na siódmym, jest okej, jest okej. Dajmy Speaker Reaper Drona też na poziom piąty.
To już będzie wtedy spoko, to już będzie takie leczonko, że naprawdę mega, mega okej. Mamy 4000 na Green Laser do ulepszenia. No ja bym go ulepszył, bo to naprawdę mega spowalnia. 22 wave za chwilę, widzowie, nam idzie naprawdę rewelacyjnie. Patrzcie, Sinisterka damy, on ma 0,32 cooldownów na trzecim poziomie. To jest naprawdę szybko, nie? Naprawdę szybko, tak mega, mega niższe ma te cooldowny. Także wydaje mi się, że naprawdę, widzowie, robimy topkę, totalnie. Dzięki temu DJ TV Manowi i to właśnie nam zapewnia tą topkę. Chyba. No nie jestem jeszcze pewien, ale wydaje mi się, że naprawdę jest to możliwe. Możemy też drugiego DJ TV Mana dać tutaj i postawić dookoła niego Sinisterki, tylko że wiadomo, wtedy jeden Sinister mniej mamy, co nie? Przez to, że on tutaj stoi, ten DJ TV, ale no możemy robić takie obozy, nie? Tu jeden obóz, tu drugi i tu trzeci, czyli trzy boosty tak naprawdę mogą sobie boostować, ale w różnych miejscach, żeby nie nakładały się na siebie, bo i tak się nałożyć już nie da. Już nie da się, widzowie, zestakować, jak już mówiłem, także no niestety jest to teraz niewykonalne. Zróbmy tego DJ TV Mana na piąty poziom. Ja muszę zobaczyć, jak on dużo boostuje, nie? Jak ma duży zasięg na maksymalnym poziomie. Naprawdę powiem wam, że mega się jaram, że mam tą postać i nie żałuję tego Corrupted Cameramana, bo naprawdę jak bardzo będę chciał, to Corrupted Cameramana odzyskam i jakoś go wytraduję. Dobra, mamy maksa, widzowie, 0,3 mamy, ja nie mogę, minus 25 i plus 25% damage'a, czyli 25 cooldownu, 25% damage'a więcej. Mega, mega przyjemnie. 0,15 ma Green Laser kamerka. To jest naprawdę, naprawdę mega szybki atak, totalnie szybciutki. Dajmy Speaker Reaper Drona na maksa i zróbmy teraz kolejnego Santę. Jak zrobimy Santę, widzowie, to wtedy lecimy już totalnie Sinisterka Titana. No i już nam tak naprawdę nic więcej nie trzeba, bo DJ TV Mana nie trzeba. Patrzcie, tutaj możemy Sinisterka postawić, tutaj, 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 no będziemy potrzebowali drugiego DJ-a, także raczej dwóch DJ, widzowie, dwa razy DJ będzie zamawiany na imprezę, tak mi się wydaje, że będzie potrzebny też drugi DJ TV Man, ale dobra, mamy na fulla Santę, więc widzowie, moja taktyka na bycie w topce naprawdę, no raczej nieosiągalna aktualnie, bo mało kto ma tego DJ TV Mana, ale ja mam go na własność, widzowie, także mówię, Corrupted kamerkę odrobimy, widzowie, odrobimy, nawet mi się aktualnie nie chce, ale jak będę chciał, to odrobimy i po prostu będziemy znowu mieli wszystkie postacie w grze. Aktualnie Corrupted kamerka 70k wartości, a Spider TV 35k, więc jakbym trafił kolejnego, to bym sobie tam odrobił, no ale na razie i tak raczej tego nawet nie zakładam. Czy dawać DJ TV Mana tutaj, widzowie? Ja bym go w sumie dał nawet gdzieś tak tu, jakby był tutaj, to czekajcie, bo ten ma zasięg dotąd, tak? Tylko że ja bym mu wszedł tutaj, wiecie, w paradę, bez sensu. Najlepiej gdzieś tutaj, żeby taki obóz totalnie był gdzie indziej, nie? Żeby to totalnie gdzie indziej stało. Dajemy Sinisterkowi więcej obrażeń, potrzebujemy tych obrażeń, to na pewno. Speaker Reaper Drona raczej jednego na razie, wiecie? Żeby nie było dwóch, bo stracę. Potrzebuję drugiego DJ TV Mana raczej, wiecie? Zobaczmy, gdzie on ma zasięg, okej. Czyli jakbym dał tutaj tego DJ-a, To myślę, że zasięg byłby naprawdę ok. Patrzcie, damy go tutaj, tak po tej stronie, no tutaj niech sobie stoi i zobaczmy. Okej, o to mi właśnie chodziło, patrzcie. Postawimy sobie Sinisterka tutaj, jednego jeszcze gdzieś tutaj, tutaj, po środku i tutaj i to będzie naprawdę okej. Tutaj też mamy, widzowie, patrzcie, w tym obrębie do postawienia Sinisterki, nie? Więc to naprawdę, naprawdę dobrze tutaj zwiastuje. Powiem wam, że to będzie naprawdę potężne. To nie jest tak, że tutaj mamy słabe ułożenie, bo naprawdę fajnie to może tutaj być wykorzystane przeze mnie. Ten DJ TV naprawdę zrobi dużą robotę. Powiem wam, że tutaj będzie potężnie, potężnie ważny w tej grze. No po prostu, naprawdę będzie ważny. Tylko zobaczmy, czy damy radę w ogóle się wybronić na aktualny moment, bo mamy tak, mamy Flying Dual Buzzsawa i zobaczcie, że już teraz, na 30 wave'ie nawet, te poziomy są naprawdę trudne. Widać, że ten Endless Mode naprawdę, no ten poziom trudności ma o wiele większy, także trzeba mimo wszystko uważać, że idzie nam dobrze, to wiecie, to jedno, ale trzeba uważać i zobaczymy, jak daleko zajdę właśnie tym DJ TV Manem, bo raczej nie każdy może sobie właśnie na to pozwolić, dlatego chcę wam pokazać taki mega odcinek, gdzie przechodzimy właśnie tym nowym DJ TV Manem Endlessa i bez niego, widzowie, sądzę, że byłoby o wiele, wiele ciężej. No bo po prostu te cooldowny dają nam bardzo dużo i daje nam dużo to, że zwiększamy obrażenia tym sinisterkom dookoła, a że no mamy trudniejszy endless mode, no to tym bardziej lepiej, że mamy zwiększone te obrażenia. Zróbmy sinisterka na piąty poziom i to da nam naprawdę bardzo dużo. Patrzcie, tutaj, no dobra, robimy na piąty, mamy, tylko że aktualnie dostaję dużo stunów, ale na szóstym to już będzie przepotężny. Dobra, widzowie, ja tutaj robię dookoła sinisterki, zobaczymy, jak daleko zajdę, także widzimy się za chwilkę. Dobra, widzowie, witam po przerwie. Generalnie nawet taki duży indyk jest już problemem, jak widać. Ja nawet za bardzo się nie staram, tak szczerze. Mamy już zrobionego DJ TV Mana tutaj na maksa, tutaj na maksa. Widzowie, każdy sinister też na maksa tak wygląda. 15 tysięcy obrażeń, 0,15 cooldownu, 45 zasięgu, naprawdę ogrom. No i ogólnie pomyślałem, że zagramy sobie tak nieco szybciej i zobaczymy, czy na tą tablicę trafimy, chociaż na chwilę, tak wiecie, na topkę taką totalną. Chociaż może być, że ludzie już powbijali, nie wiem, setne wave'y. Ciężko mi powiedzieć. Na pewno z tym DJ TV Manem mam o wiele większe szanse na bycie w topce. No tu nie da się ukryć tego, bo naprawdę dobrze idzie. Jeżeli chodzi o właśnie Sinisterka, widzowie, takiego boostowanego, to super, super to idzie. Ja teraz troszkę przyspieszę, bo też nie mam czasu grania, wiecie, do setnego wave'a. Ja Endlessa ogólnie nie gram, gram już prawie godzinę, także wiecie, dla mnie to wystarczy, widzowie. Jeżeli chodzi o Endlessa, chciałem wam pokazać DJ TV Mana i naprawdę, naprawdę oddaję. Fajna, mega fajna, przyjemna postać, która bardzo, bardzo mocno boostuje. Jak widzicie tutaj Claw Toilety, Frost Skeleton Toilety, 20 milionów takie chłopy idą. Także naprawdę, jeżeli chodzi o 70 wave, no jest mega trudny, jest specjalnie, wiecie, pewnie tak zrobiony, żeby był tak trudny, że naprawdę no ciężko komukolwiek to przejść. Prosta sprawa, to musi być trudne. Tutaj może uda mi się wstawić. Okej, dawaj.
Chociaż teraz chyba nie bardzo. No, wstawiłem jeszcze jednego Sinisterka. Dobra, to lecimy, jeszcze jednego dodamy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście, no wiecie, nie zależy mi jakoś bardzo, no ale fajnie by było przejść jeszcze dalej na tym autoskipie, ale jak widzicie, tutaj od tego 65, może od 70 wave'a, dobra, powiedzmy 70, bo to jest naprawdę trudny wave'ik, nawet 65 to już tak w ogóle bez autoskipa, wiecie, musicie grać totalnie tak na, no powoli i to jest bardzo, wiecie, takie męczące dla kogoś, kto nie gra Endlessa, ja nie gram Endlessa, no i naprawdę tak sobie siedzicie, siedzicie i tak ciągle siedzicie, no to jest troszkę nudne, dlatego ja wolę, widzowie, tutaj tak totalnie się odpalić, albo mi wyjdzie, albo nie wyjdzie, zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że net może mi wyjść, bo te Frost Skeleton Toilety będą zatrzymywane przez Green Laser kamerkę, no i tak naprawdę możemy to wygrać, ale my odpalamy nawet kolejny wave, bo nie czekamy. Tak jak mówiłem, lecimy na autoskipie te 70 wave'y, ile tylko wlezie. Pierwsza osoba na rankingu, jak zacząłem, znaczy zanim zacząłem gierkę, miała 71 wave, także może, widzowie, uda nam się dostać na tą kartę, chociaż na chwilę. Ja nie mówię, że na długo, no ale chociaż na chwilę to już byłby duży wyczyn. Mamy oczywiście te Frost Skeletony i one naprawdę bez problemu padają. Dobra, to jest chore. Powiem wam, że DJ TV naprawdę daje potężne obrażenia. No co tu się dzieje? Normalnie Frost Skeleton rozwalony, jeszcze autoskipa gram. Co tu się dzieje? On miał 20 milionów, to jest naprawdę dużo HP. To jest bardzo dużo HP. Phantom Toilety oczywiście dobrze znamy. Jeżeli chodzi o Phantom Toilety, one przeskakują nagle, tak wiecie, się teleportują do przodu i elo. Tak samo Skeleton Toilety są mega takie agresywne, no bo tego stuna nie zdejmiemy. To jest takie, nie wiem, przeklęcie, zarażenie, raczej nie zarażenie, takie, nie wiem, że jakaś klątwa, nie? Że normalnie macie skula i nic nie zrobicie z tą czaszką, no po prostu nie da się tego przejść. Także tutaj, no to jest gorsze od stuna, wiadomo, bo na stunie śpimy. Zamrożenie też jest mega OP tutaj u Skibidi, bo też nie możemy z tym nic zrobić, po prostu tylko shield kamera mógłby to odbić. Jeżeli chodzi o naprawcze jednostki, jakieś drony, jakiegoś medyka, no to on nie jest w stanie pomóc właśnie, jeżeli mamy tą czaszkę albo zamrożenie. Także wiecie, no to są takie najgorsze właśnie klątwy, takie stuny, które mogą nas spotkać. Ja oczywiście specjalnie tutaj, widzowie, troszkę tak przegrywam, znaczy specjalnie, no tutaj podkręcam trudność tego Endlessa i rzeczywiście jest naprawdę bardzo trudny. Na 70. wave'ie już mamy mega trudności, tak jak kiedyś mieliśmy trudności na tym 150. wave'ie, widzowie 150, to na 70. teraz już są mega, mega trudności, takie mega, mega problemy. Naprawdę, tutaj bardzo to się zmieniło. Mamy kolejnego Sinisterka na maksa. Ostatni Santa TV, widzowie, stoi. I teraz możemy dać kolejnego Sinisterka jeszcze nawet tutaj, na luzie totalnym, także no widzicie, możemy jeszcze nawet jednego zrobić, ale my aktualnie, dobra, dodajemy kolejnego i nawet jeszcze nam się uda wybronić. Patrzcie to, no przecież to jest totalnie szalone. Ja gram na autoskipie, ja dalej się wybraniam, ja dalej daję radę się po prostu wybronić. Co prawda za szybko zdjąłem Santa TV Mana, także jak macie DJ TV Mana, to grajcie dłużej, widzowie, wiadomo, tego Endlessa jak macie czas. Ja tutaj specjalnie przegrywam, można powiedzieć, bo naprawdę szybko odpalam te wave'y. No i wiecie, przegrać jest o wiele łatwiej na takim czymś, co nie? Także tutaj, wiecie, troluję.
Normalnie, ale i tak przechodzimy bardzo, bardzo ładnie, także jestem pod wrażeniem tego, jak bardzo potężnie boostuje ten DJ TV. Naprawdę ładnie to boostuje. Także tutaj myślę, że warto było wymienić jak najbardziej, nawet jeżeli chodzi o po prostu takie granie czy Nightmare'a na Luckcoinie, znaczy Luckcoinie, na Lucku to wiadomo, że mam wszystko odpalone, widzowie, mam tego tak dużo, że sobie odpaliłem te boosty, bo naprawdę nic bym z nimi nie zrobił. Cały czas je mam, mam i mam. Dobra, robimy dalej, widzowie, kolejne wave'y, nie boimy się, totalnie lecimy, nie obchodzi nas to, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mamy, widzowie, prawie ostatniego Sinisterka tutaj zrobionego, więc tak naprawdę no, zrobiłem, co mogłem, zobaczymy, jak to tutaj przejdzie dalej. 78 wave'ik, widzowie, no i dalej nie przegrywamy, dalej nie mogę przegrać na autoskipie. Oczywiście tutaj już będzie problem, bo patrzcie, mamy zamrożenie, Śnieżka się pojawiła, tutaj jakieś spanko, no wiadomo, Speaker Reaper Drone mam razy dwa, razy dwa DJ TV i DJ TV nie, tutaj widzicie, miał stuna, czyli przez chwilę nie dawał boosta. To jest właśnie to, że boosty znikają, kiedy DJ TV ma stuna. Uwaga, to jest bardzo tutaj potężna rzecz, bardzo taka straszna, bym powiedział. No można, widzowie, tutaj oberwać. I teraz tak, sprzedajmy go, dajmy sobie Sinisterka i nie wiem, dajmy jeszcze jednego Sinisterka gdzieś, wstawimy go, damy radę? No w sumie to powiem wam, że tak średnio. O, chyba że tutaj? Tylko czy tu jest zasięg na DJ-u? DJ nie ma tu zasięgu, no dobra, czyli tak naprawdę nie wstawimy go już nigdzie. No zobaczcie, tutaj nigdzie nie damy rady go wstawić. Wiadomo, i tak tutaj lecę, widzowie, na autoskipie, także 80. wave'ik na autoskipie to jest naprawdę moim zdaniem bardzo, bardzo daleko. Dajmy Green Laserka w takim razie. Ej, Green Laser byłby okej. No, on dostanie tutaj boosta od tego DJ TV Mana i też będzie mocno spowalniał. Dobra, zobaczmy, już tak lecimy na tym autoskipie, to pograjmy tak, wiecie, totalnie na tryharda. Ale wiecie, jakbyście nie autoskipowali, to myślę, że z DJ TV Manem na luzie nawet, widzowie, do setnej fali. I mamy nowego bossa w ogóle, patrzcie. DJ TV, znaczy DJ Toilet po prostu, czyli ten nowy bossik. Powiem wam, że ten DJ Toilet no elegancko wyglądał, także widzieliśmy nowe toalety kocie, nowego bossa, to był nowy boss, widzowie, osiedla, także grubo. 75 wave'ów pokonaliśmy tak naprawdę, 2,5 tysiąca coinów. Zobaczmy, czy będziemy na tej tablicy, czy jednak ludzie tam wbiją ten setny wave. Jeżeli wbiją setny, ja się sprzeczał nie będę, widzowie, mi tam nie zależy na tych gemach, także wiecie, po prostu dla tutaj kontentu bardziej chciałem zagrać. I tym DJ TV Manem, widzowie, fajnie się gra, super boostuje, 289 w tym momencie, także widzicie, bardzo ładnie tutaj to idzie. 80 ludzie mają, tak jak myślałem, będą dalej nabijali, co nie? Więc mamy, widzowie, najpewniej, które tutaj będziemy mieli. Czekajcie, 7-5 to mamy gdzieś, dużo osób ma 7-5, ciekawe, chyba każdy przegrywał specjalnie. 56, także jak mówiłem, mi nie zależy, widzowie, grać bardzo długo, żeby i tak być zrzuconym z rankingu. Ludzie raczej wbiją, wiecie co, z tym DJ TV, no raczej dadzą radę taki 8, nie no, 80 to mało powiedziane, setny poziom, nawet setny wave można z DJ TV Manem ugrać, także widzowie, czy warto? No warto zdobyć tą postać, ale jest bardzo, bardzo droga, także tutaj wartość dwóch Corrupted Cameramenów na dzień dzisiejszy. No i co? I dzięki za obejrzenie, siemano.